Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam ze serii Bracia na Polskiej Farmie w sześćdziesiątym szóstym bodajże oczywiście tutaj e, liczbowo e, numerze oczywiście odcinka. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem, subskrypcji na kanale oczywiście także nie zapomnijcie oczywiście stawić na kanale. Kurwa widzowie, ja tak się tego skupiłem, tak jadę, jadę, nie, i patrzę, jak ta wycieraczka tak bardzo szybko chodzi, nie? W sensie, że jedna chodzi szybciej, a druga wolniej, nie? Bo ta pierwsza, co jest tutaj, wycieraczka chodzi szybciej niż ta, co jest po prawej stronie, ale dobra, mniejsza. E, widzowie, dawno ogólnie nie było odcinka, trzy dni nie było odcinka, dlatego widzowie, że ja, jak widzicie, wracam oczywiście Lubinem. Pada deszcz, e, była widzowie burza, ogólnie jest cały czas burza, bo jak widzicie, deszcz pada ogólnie, e, no i jest pochmurno i w ogóle, no jest, po prostu jest burzowo, nie? I pada deszcz. E, ja ogólnie tutaj nie było trzy, trzy, trzy dni nie było odcinka, widzowie, bo jak widzicie, wracam właśnie w, z Lubinem, bo byłem widzowie na jarmarku oczywiście świątecznym. E, niestety widzowie nic nie udało się kupić, nie kupiłem żadnej choinki, ale wiecie, jeszcze ogólnie widzowie jest czas, przez cały ogólnie tydzień, dobrze wiecie, za tydzień oczywiście święta, także mam widzowie czas oczywiście, żeby jeszcze zakupić sobie e, choinkę oczywiście do domu. E, I prawdopodobnie będzie taki właśnie odcinek widzowie, gdzie będziemy prawdopodobnie chyba kupować choinkę. E, tutaj wiecie, na odcinku, nie? E, będziemy oczywiście widzowie ją wieźli później e, Lublinem. Tak więc prawdopodobnie będzie taki odcinek, e, więc nie było właśnie odcinków, bo jak mówię, byłem na jarmarku, nic ogólnie nie kupiłem, tak więc e, też właśnie nie było odcinków i wracam teraz dopiero na gospodarkę i zobaczę, co tak naprawdę się ogólnie dzieje. Ale cholera jasna, widzowie, co to się wydarzyło? Tutaj widzę, widzowie, na mojej bramie leży, kurwa, tutaj drzewo. Skąd to, widzowie, drzewo to się stało? O cholera jasna, co to się wydarzyło? Widzowie, drzewo, widzowie, uderzyło tutaj w bramę. Nie wiem, czy brama, widzowie, jest cała, czy ogólnie się, widzowie, nie pogięła. Bo widzicie, moja brama była zamknięta, bo oczywiście, widzowie, jak wyjechałem z gospodarstwa, to bramę zamknąłem, cholera jasna. Ale widzicie, drzewo, widzowie, ogólnie jest opadnięte, ogólnie leży, widzowie, na mojej bramie. Cholera jasna, nie wiem, czy to przez wiatr, czy ogólnie skąd, ale tutaj nie wiem, skąd, widzowie, skąd się pojawiło to drzewo, skąd, widzowie, tutaj jest. Czy to prosto, widzowie, przez wiatr, gdzieś prosto się obaliło i widzicie, właśnie leży na mojej tutaj, na mojej bramie. Będę musiał, widzowie, to prawdopodobnie jakoś tutaj, nie wiem. Siekierę ogólnie ma, nie mam, widzowie, piły, bo nie mam, widzowie, piły mechanicznej, więc tego tutaj nie, nie porżnę tego, ale mogę, widzowie, po, po tego, po... porębać, nie porżnę, ale porębię, bo, bo, bo nie mam piły, bo widzowie, no po prostu, bo nie mam, nie kupiłem, także nie mam, a tutaj chyba po ostatnim właścicielu chyba nie ma tutaj żadnego, żadnej piły, ale mam siekierę, z tego co wiem, to w garażu jest siekiera, ale cholera jasna, widzowie, niech mi ktoś tu powie, dlaczego ta, e, dlaczego widzowie to, drze-, to drzewo leży po prostu tutaj na środku na bramie przewrócone. E, no wiem, jest ogólnie, widzowie zapowiadali, bo było, widzowie, ogólnie S M S przyszedł, e, alert, że po prostu ma być silny wiatr, burza duża, grad, i wszystko tym podobne. Kiszonka ogólnie tutaj było na ostatnim na odcinku, jak widzicie, jeszcze jest ogólnie nieskończona. Woda mm, aktualnie po tym dzisiejszym dniu, jak deszcz pada, to prawdopodobnie jeszcze więcej się nazbiera i prawdopodobnie ten stan tutaj tej wody urośnie w tym silosie, bo widzicie, tutaj jest po prostu tak, że teren jest zapadnięty, ale to wiecie, jak jest na kiszonkę silos, to musi być taka, taka łódka, taka dziura, nie? Musi być to po prostu opadnięte, żeby to więcej pomieściło, także to tak jest zrobione. No i prosto woda będzie tutaj stała cały czas, a bo ogólnie jest taki ogólnie teren podmokły, także temu w sumie nic nie zrobimy. Ale niech ktoś mi widzowie popro- O kurwa, cholera jasna, a tam widzowie więcej się stało, tam ogólnie widzowie jest cała ka katastrofa ogólnie na gospodarstwie. Bo z tego co ja widzę, widzowie, ale kurwa moja stodoła nie ma dachu, cholera jasna. A był przecież widzowie założony Eternit. Zobaczcie widzowie, nie ma w ogóle dachówek na mojej stodole, kurwa, w tym. Co to się ogólnie tutaj wydarzyło? Czekajcie, bo to widzę, bo to jest więcej sytuacji. Trzydziestka widzowie w ogóle jest przewrócona, jak możecie zauważyć, moja trzydziestka widzowie w ogóle nie leży, przewrócona na boku. Ale to widzowie niemożliwe, że to był aż tak silny wiatr, że po prostu trzydziestkę przewrócić na bok. To jest widzowie w ogóle niemożliwe rzecz, żeby takie ogólnie się coś stało, ale widzowie z tego co ja widzę, czekajcie, tutaj pójdę popatrzeć, bo tu widzę, widzę jest więcej katastrof. O cholera jasna, widzowie ogólnie na tego, na drzewo ogólnie spadło, na bizona, nie wiem czy widzowie ogólnie się nic nie stało, czy blachy się widzowie ogólnie nie pogięły w bizonie. W ogóle B M K jest przewrócona tak samo do góry nogami, widzicie, trzydziestka, trzydziestka prawdopodobnie była cięższa, także ona widzowie tylko się przewróciła na bok, bo jak widzicie, nie, tylko na boku leży, na prawym boku oczywiście, na tym, na kole i na kabinie, ale B M K się widzowie przewróciła w ogóle do góry nogami. Nie wiem, czy ogólnie widzowie ktoś tutaj był u mnie na gospodarstwie, bo wiecie, ja ogólnie nie posiadam kamer, ale czy, a te, czy warunki atmosferyczne mogłyby widzowie pozwolić na takie coś, żeby taka ogólnie katastrofa się wydarzyła? Moim zdaniem nie. Nie wiem, napiszcie ogólnie widzowie w, w komentarzu, co o tym sądzicie, dajcie na pewno łapkę w górę, bo to jest ogólnie dopiero początek filmu. E, ale jak widzicie, bardzo duże szkody oczywiście w gospodarstwie. Mój dach na stodole w ogóle nie posiada, no nie ma w ogóle widzowie dachu na stodole. Nie wiem, kurwa, dachówek nie ma, wszystko zerwane jest. Yy, nie wiem, co się ogólnie widzowie stało. Stodołę prawdopodobnie mi kurwa w środku zaleje, bo wiecie, ja tam ogólnie mam beton na dole, co nie? Ale wiecie, tutaj teraz ten dach, yy, jak nie mam tego dachu, to mi te w środku z deski kurwa nie ochroni, nie? Także mi tutaj to wszystko mi od środka spróchnieje i mi później kurwa zg- tego zgnije, nie? A wiecie, jak mi zgnije, to stodoła się kurwa po prostu zawali, nie będzie już bezużyteczna, co nie? Kurwa, widzowie, taka ogólnie sytuacja się wydarzyła w dzisiejszym odcinku. Wiecie, ja to widzowie wracam po trzech dniach. Odcinku nie było, bo, byłem, bo byłem właśnie widzowie Lubina na tym jarmarku takim świątecznym, żeby kupić też już od razu tą choinkę do domu, wiecie, żeby przywieźć na Lubinie, ale żadne nie było w jakiejś fajnej tam choineczki, także widzowie nie udało się zdobyć jakiejś na przystani jakąś choinkę, a chciałem, wiecie, jakoś tak, troszeczkę taką większą, co nie? Chciałem ogólnie taką do domu mniejszą, taką wiecie, mm, no taką, ja wiem, Taką z półtorej metra do dwóch, wiecie, tak metr osiemdziesiąt z półtorej, no taka do dwóch, nie? Taką choineczkę chciałem do domu, tak żeby mi tak, no trzy czwarte sięgała do tego, do sufitu, nie? Nie aż tak, że wiecie, żeby obcierało już, wiecie, to gwiazdo tam na górze do sufitu, ale tak, żeby już tego, tak optymalnie, nie? No i taką chciałem kupić i ogólnie taką chciałem, widzowie, jakoś taką wystawową jeszcze tu tylko przy bramie sobie postawić, taką już, yy, no taką większą, nie? Taką do trzech metrów, o. Tak, właśnie taką, widzowie, chciałem się do, do trzech metrów, ale to najlepiej, widzowie, by była taka choineczka taka ze sosny, co nie? Wiecie, o co chodzi, nie? Żeby taka sosna już była ogólnie, żeby taka stała tutaj, po prostu taka choineczka, nie? Żeby ogólnie już taka rosła mi tutaj przy domu. Nie mam takiej, więc widzowie chciałem kupić po prostu jakąś taką, yy, no przywieźć, co nie? I taką z takim stojakiem już żelaznym, bo to musi, widzowie, być taki stojak już żelazny, nie przyspawany. Chciałem po prostu taką większą taką choineczkę, nie? Z takim ogólnie, widzowie, pniem, jakby ktoś, widzowie, pytał, żeby pień miała taki. No i taka choineczka, widzowie, by sobie właśnie stała tutaj gdzieś przy domie. Gdzieś tutaj o... Nie, bardziej o tutaj, bo tutaj wiecie, jak zima będzie, tutaj się nie będzie jeździło ciągnikami, bo to wiecie, kiszonkę ogólnie będziemy prawdopodobnie kończyć gdzieś tam na kolejnych akcjach, na kolejnych odcinkach, także choineczkę by można było, widzowie, sobie postawić gdzieś tutaj w tym, w tym, tutaj o, nie? E, Gdzieś w tym miejscu i ona by sobie taka fajnie stała, nie? No i taka ogólnie sobie normalną, taka po prostu do domu postawić, także mówię, taka co by gwiazda już po prostu sięgała gdzieś tam do, do sufitu, nie? Ale też po prostu taka nie za duża, nie? Także mówię, dwie choinki wiesz co, chciałem kupić, nie było, nie było ogólnie żadnej, nie wiem, czy po prostu może wykopili, bo to wiecie, był jarmark, także ogłosili tutaj w miejscowości, na Zdziechowie ogólnie byłem, nie? Na Zdziechowie właśnie sobie ogłosili, pojechałem i wiecie, dużo było ludzi tam, to, to wszystko tam było, wiecie, tam dużo było takich rzeczy, takie wiecie, świąteczne, świąteczne, ale też jakieś tam były e, takie do jedzenia i takie, no takie sprawy, także dużo tego było, a też była tutaj ogromna, duża liczba ludzi i też ogólnie widzę, przez to mi nie było tak długo na kanale, bo wiecie, bo ogólnie widzę, tam minęło mi ogólnie sporo czasu, nie powiem, że nie, bo tam wiecie, porozglądałem się tu i tam, jeszcze wiecie, nakupiłem tych, e, no, tych yy, ozdób na, na tę choinkę. Wiecie, kupiłem te światełka, kupiłem cztery pary światełek, bo to wiecie, na tą choinkę dużo to trzeba, nie? To wiecie, tam na to dużo choinkę to pójdzie prawdopodobnie dwie, e, dwie tego, mm, dwie sztuki tych e, światełek, wiecie, że e, jedna inna, druga inna. Mam taką, co jedna się świeci tak na żółtawo, a drugie takie kolorowe, co nie? No a tamto to w domu to prawdopodobnie pójdą takie zwykłe, że kolorówki, a to tutaj na zewnątrz to wiecie. Na zewnątrz, żeby tutaj ogólnie to gospodarkę jakaś wy tego. No i jedna jeszcze pójdzie, yy, więcej mam metrów, pójdzie ogólnie na oświetlenie całego gospodarstwa, co nie, wiecie. Dom sobie tutaj ogólnie zrobię i prawdopodobnie może jeszcze ten tutaj garażyk, nie? Bardziej tutaj jest to, to stodołę, co nie? Bo ta z tyłu obora to już nie musi być, a stodoła, jak widzicie, właśnie kurwa po dzisiejszym filmie nie posiada cholera jasna e, dachu, także była, widzowie, burza. E, nic, widzowie, nie będziemy stali. I ogólnie, widzowie, troszeczkę zmokłem. Czekajcie, widzowie, ja zamknę Lubina. E, znaczy się zamknę Lubina. Będę musiał, widzowie, tym Lubinem odjechać. I prawdopodobnie, widzowie, w dzisiejszym odcinku ten Lubin się nam przyda, bo wiecie, będziemy musieli, widzowie, chyba e, w dzisiejszym filmie wziąć siekierę i zaczniemy, widzowie, tutaj sobie porębiemy e, te drzewa, które, widzowie, leżą. Jedna jest na bramie, tam jest druga na stole. Także, widzowie, no. Yy, mamy, widzowie, w dzisiejszym odcinku dodatkową robotę, więc prawdopodobnie będziemy musieli, widzowie, to zrobić. Ja sobie, widzowie, pójdę tutaj, popatrzę sobie w ogóle, widzowie, tutaj z, z tej perspektywy, jak to wygląda od tej strony.
No kurwa, widzowie, nie powiem, że nie, ale tutaj ładnie tego poleciała, e, poleciała ta sosna ogólnie, widzowie, na tego bizona. Z tego co ja widzę, to chyba tutaj się w bizonie nic nie stało. Mam nadzieję, że rura nie będzie pogięta, bo jak rura będzie pogięta, to prawdopodobnie cały silnik też pójdzie do wymiany, do wyjebania. E, I mam nadzieję, że nie uderzyło w silnik, bo wiecie, jak w silnik uderzy, no to już mamy e, całkiem tego problem duży. E, no i tutaj widzowie kolejna sosna, która wpadła, poleciała widzowie tutaj na, na stodołę, na stodołę i na dach, prawdopodobnie tego właśnie widzowie jest zerwane, jest połamane są te wszystkie, wiecie, ten eternit i te płytki, co tam były właśnie na, położone na tym, na tym dachu, więc nie ma widzowie, że ani nie oświadczymy widzowie żadnej tutaj płytki, nie wiem gdzie one są, prawdopodobnie są porozbijane i leżą prawdopodobnie w środku, także do sprzątania mamy także jeszcze całą stodołę ogólnie w środku. Dużo masa widzowie roboty, ale to sobie zrobimy. E, na pewno widzowie w dzisiejszym filmie będziemy musieli ogarnąć teraz cholera jasna te drzewa. Będziemy musieli to widzowie porębać, pociupać, e, wy, wykrzesać oczywiście z tych gałęzi, z tego wszystkiego. Mamy widzowie dużo, powiem wam, roboty, ale to ogólnie sobie to ogarniemy, ale naj, tego, najwięcej to się ogólnie widzowie stało z tą stodołą, nie? A tak to widzowie całe szczęście, że ogólnie więcej się nic nie stało, bo całe ciągniki są. To jak widzicie, jeden to jest ciągnik oczywiście Indora z poprzedniego odcinka, co ogólnie kupił jego syn. A reszta to są moje ciągniki, widzicie, trzydziestka też jest przewrócona, ogólnie widzowie pójdę także zobaczyć z tyłu na gospodarstwo, jak wygląda ogólnie sytuacja. I ciekawie widzowie ogólnie też jak jest u Indora, nie? Ale do Indora widzowie dzisiaj nie idziemy, nie mamy widzowie czasu, bo musimy teraz to ogarnąć, nie? W sumie mógłbym też widzowie innego pójść, żeby wiecie, żeby poprosić ogólnie o pomoc, żeby przyszedł i tu też mi tutaj porobił troszeczkę. Ale nie chcę widzowie ogólnie go już mieszać, bo wiecie, o, to jest tak, że on nie chce mi zbytnio ostatnio pomagać jakoś widzowie, nie wiem, jakiś też ogólnie jakaś kłótnia też ostatnio była, nie wiem. Jakoś widzowie przez to mi troszeczkę lubi, wiecie. No, pomagamy sobie, co, co, wiecie, w międzyczasie coś tam sobie tego, ale widzę, widzę, że on w takiej po prostu nie chce się zbytnio ze mną kolegować, nie wiem, widzowie, jakiś ogólnie ostatnio ma problem na odcinku ze mną. Wiecie, tutaj ostatnio była kiszonka i tutaj też nie chciał przyjechać mi robić. Sieczkarnia ogólnie, jakby ktoś widzowie pytał, to ogólnie została na poprzednim odcinku, ogólnie widzowie to została na polu. E, jeszcze właśnie jest do skończenia to pole. E, ale to wszystko prawdopodobnie dziś ogarniemy. Na pewno dajcie łapkę w górę po dzisiejszym filmie, bo widzicie, mega duża dzisiaj katastrofa się przytrafiła Mietkowi, także na odcinku, także e, wiecie, mm, może tego rzutkę musimy widzowie chyba zrobić rzutkę na tego, na, na ten dach do stodoły, bo widzicie, ja biedny jestem, pieniędzy nie mam, a prawdopodobnie będę musiał widzowie teraz dach zrobić chyba z blachy, nie? Bo wiecie, teraz widzowie takiego eternitu są na domu tutaj, nie? Wiecie, będę musiał prawdopodobnie zrobić taki dach, jak mam chyba tutaj. Czekajcie, w ogóle nawet nie wiem, żeby nic czasami tutaj, czasami, żebym nie palnął jakimś durnotą. Aha. Czyli prawdopodobnie jeszcze można widzowie chyba używać tutaj takich, e, takich tutaj, e, lum, lum, takich tych płytek. Yy, że jak widzicie, bo ja na stodole mam, a to było ogólnie, bo widzowie powstała nowa dopiero obora, także to było widzowie zrobione z architektem, także on to widzowie zrobił, także jak mówił, że płytki mogą być na dachu, także prawdopodobnie mogą być płytki, także jak będą płytki, to nie będę musiał widzowie robić rzutki, bo to jeszcze w sumie gdzieś pozbieram, po wiecie, po ludziach, bo ludzie widzowie kiedyś nakupowali tych płytek takich z internetu, także wezmę, pozbieram, pojadę lubię i to poukładam sobie, nie? Ale jak nie będę mógł, bo, bo może być taka sytuacja, to prawdopodobnie będę musiał widzowie zrobić rzutkę na tego, na blachę. Na dach, co nie? Och.
Dobra, wszystko widzowie spoko. Więc tak, zabieramy się ogólnie widzowie do roboty, idę do garażu. Muszę widzowie znaleźć jakąś siekierę, cholera jasna. Jak mi się uda widzowie jakąś siekierę znaleźć, to ja to wam za chwilę wszystko tutaj... Yy... Czy ja mam widzowie kurwa jakąś siekierę? Czekajcie, ja spróbuję widzowie to od tego odważyć. To sobie wyciągnę w bok, tą szufladę. Dobra, co ja tutaj mam? Siekierki, jakieś tutaj młotki. O, taką siekierę mam. Dobra, o! Taka widzowie siekiera będzie w sam raz. Widzicie, ogólnie widzowie udało mi się kiedyś, yy, znaczy się nie kiedyś, to znaleźć, bo ja wiem, bo wiecie, ja to widzowie bym kupowałem tego gościa, co nie? To ja wiecie, tutaj sprawdzałem tę szufladę, nie? Bo wiecie, on ogólnie widzowie ten cały garaż zostawił mi z tymi szufladami, z tym wszystkim tam, wiecie, było napełnione tymi narzędziami. I kurwa, ostatnio tutaj kiedyś szukałem i znalazłem właśnie, wiedziałem, że była taka siekierka i ogólnie mi nie zginęła, dziwnym trafem jeszcze mi nie zginęła, wiecie, tutaj jest dużo złodziei, szczególnie mój sąsiad Indor oczywiście jest złodziejem największym. Także wiecie jak jest. I ja ogólnie widzowie jakoś mi nie zginęła ta, ta. Yy, a czekajcie, ja pierwsze pójdę yy, okrzesać i tutaj porębać to pierwsze tutaj jest na bramie, bo to widzowie najważniejsze, bo wiecie, jak bramę sobie okrzesam, sobie zrobię, to będę mógł widzowie przynajmniej lubię wjechać i pozbierać ogólnie te drewna. Także czekajcie widzowie, ja tutaj sobie to okrzesam elegancko. Nie wiem, widzowie, to się ogólnie stało, możecie napisać w komentarzu, czy to na pewno przez burzę, bo to no, musiał być naprawdę, widzowie, silny wiatr, żeby tak się stało. Nie wiem w sumie, gdzie, skąd tak naprawdę połowa tych drzew, czyli połowa tych sosen naprawdę się pojawia na moim gospodarstwie, bo tu wiecie, zbytnio nie rośnie, nigdzie nie ma. E, czekajcie, tego badyla odtniemy, tutaj jeszcze to pokrzesamy, dobra, elegancko. Będziemy sobie widzowie to tnęli, ja myślę widzowie na jakieś takie metrówki, co nie, żeby też widzowie się im przeźwigać, żeby nie dźwigać na darmo. Wiecie, duży tak nie będziemy brali, a takie w sumie porębiemy, o takie o pokrzesamy, to będą w sumie sam raz, takie metrówki się zapakuje na Lubina, to one nam w sumie widzowie tak wiecie, pokłada się tak fajnie, żeby to ogólnie miało tego, yy, żeby to się wszystko zmieściło, bo wiecie, te trzy, te trzy drzewa trzeba w dzisiejszym odcinku widzowie zrobić, nie? Pokładać, zapakować, żeby to było, co nie? Dobra, tego jeszcze weźmiemy może na pół, albo nie, tego zostawimy tak. Teraz tak, bramę nie otworzymy. Czy my możemy bramę otworzyć? Ona się otwiera nam do środka czy na zewnątrz? Jak się otwiera nam do, do mnie, na zewnątrz, no to będzie super, nie? Bo ja to sobie zrobię. Tylko cholera jasna, nie mogę teraz bramy, kurwa, otworzyć, nie wiem dlaczego. Czekajcie. O, dobra, bramy się udało widzowie nam otworzyć, super, fajnie. Dobra, czekajcie, teraz tak, wezmę widzowie te drewienka, poprzesuwam, poprze, poprzesuwam. Tutaj poprzesuwam sobie to, o, dobra, leży. Teraz tak, dawajcie tego lubina, wsiadamy do lubina, widzowie, dajcie łapkę w górę. Ja zapalam widzowie lubina, sobie widzowie, to cofnę sobie prawdopodobnie tyłem, jak już tutaj mam ustawiony bieg. W sensie wrzuciłem sobie bieg tutaj wsteczny. E, czy ja mogę e, otworzyć sobie tutaj, przepraszam bardzo, kurwa, tutaj te, te burty w lewecie? Będę mógł sobie to otworzyć? A, będę mógł sobie otworzyć. O, elegancko, dobra. Bo widziałem, widzowie, że można było, a teraz nie można było, czyli widzowie można. Dobra, ja sobie widzowie to poukładam. Tu jak widzicie od razu pasy nam się pojawiają do zapinania, oczywiście będą nam potrzebne w dzisiejszym filmu. Będziemy, będziemy, będziemy to używać. Eee, ktoś zapyta, panie Mietku, a co pan będzie robił z tym drzewem? No to prawdopodobnie sobie porębię, kurwa, i będę mógł sobie palić w piecu. Prawdopodobnie tak sobie zrobimy.
Bo w sumie tutaj innej widzowie opcji nie widzę, wiecie, dar-, darmowe w sumie drewno, nie? Wiecie, to jest tak, widzowie, że nie powinienem tego, wiecie, zabierać tego drzewa, bo to jednak, widzowie, powinien się teraz zapytać, tam, wiecie, kogoś z, tych, z tego wszystkiego, że czy ja mogę sobie tak to wziąć i ogólnie, czy mogę sobie to tak to na swoim gospodarstwie to tak porobić, nie, że porębać, wiecie, i ogólnie to naprawić na moim gospodarstwie, ale wiecie, jak moja gospodarka tak chwilę tutaj tego, tak jest poszkodowana, także widzowie, ja to nie będę czekał na pomoc inną i będę, widzowie, sobie to sam robił, bo to, widzowie, żadnego problemu nie ma, wiecie, tutaj drzewo porębać i sobie to ogarnąć, także widzowie, wszystko to sam poradzę, to nie ma z tym żadnego problemu. Ja tak właśnie, widzowie, w dzisiejszym filmie sobie robię. Teraz tak, zaniesiemy sobie tutaj, to zapakujemy tutaj, yep. O, dobra, elegancko. Dobra, na razie nie będziemy zapinać tych pasów, ale widzicie, tutaj dosyć sporo tego wejdzie. E, teraz tak, widzowie, kolejne drzewo, jakie mamy, to ono leży właśnie tutaj, widzowie, na bizonie. Zobaczymy ogólnie też stan bizona, czy ogólnie nic się, no, widzowie, w bizonie nie stało, bo kurwa cholera, jak chcę, widzowie, to, to się wydarzyło, to powiem wam, że będę bardzo zły. Dobra, czekajcie, ja tutaj sobie sprawię stan techniczny bizona. Tutaj sobie to zetnę. To yy, ten kawałeczek sobie weźmiemy, wyrzucimy. Tego kawałeczka tutaj nie chcemy. Dobra, co się stało w bizonie? Z tego co ja widzę, silnik jest cały. Nie ma tutaj żadnych szkód. Czekajcie, cholera jasna, zobaczymy tutaj, tutaj zobaczymy na tej stodole. Widzicie, nie ma żadnych, nie ma tutaj całego tego nakrycia w domu, co jest, wiecie, no bo nie ma, starciło, nie ma co nie. Także niestety, ale nie ma. Yy, płytki prawdopodobnie się całe porozbijały, leżą tam w środku, czyli będzie, widzowie, tutaj duże, ogromne sprzątanie, jeśli chodzi o ten cały środek, ale dobra, to się ogarnie. Mam nadzieję, że będę mógł sobie, widzowie, zamiast tych, tych płyt Eternitu założyć, kurwa, blachę. A się blachę będę musiał, widzowie, zrobić rzutkę prawdopodobnie, bo wiecie, ja jestem biedny, także widzowie, dacie rzutkę tutaj na tego, na blachę, na Eterni, na coś, na, no, na, na stodołę. Bo jak nie będzie mogli, nie będę mógł, widzowie, to wiecie, będę prawdopodobnie później karę zapłacał, także to mogę być, widzowie, mogę być później poszkodowany jeszcze bardziej. A wiecie, już katastrofa jedna się wydarzyła na odcinku dzisiejszym. To się w sumie, widzowie, nie spodziewałem. Ale no, dobra, czekajcie, teraz tak, weźmiemy sobie tutaj, potniemy na kolejne kawałeczki takie malutkie. Takie wiecie, takie metrówki, nie? Tak jak tamte, nie? O, takie metrówki byłyby w sam raz. Teraz tak, tutaj jeszcze obetniemy. O, tutaj jeszcze. Cyk, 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 fuch. Elegancko, haj. Dobra. Tutaj jeszcze. O, dobra, mamy widzowie takie metrówki. Tylko teraz tak, B M K w ogóle, widzowie, leży przywrócona. Nie mam pojęcia w sumie, widzowie, jak my ją postawimy, ale dobra, to jest mniejsza. Teraz tak, zaczepimy sobie w razie W sobie, widzowie, podepniemy oczywiście te pasy. I widzicie, widzowie, o kurwa, czekajcie, bo tutaj, widzowie, pasy się nie sięgają aż do końca. Pasy aż nie sięgają do końca. Będę musiał, widzowie, to drzewo nałożyć tu na siebie. Będę musiał to drzewo nałożyć na siebie, czyli będę musiał, widzowie, to zrobić w taki sposób. Teraz tak, będziemy musieli, widzowie, nosić aż stąd, aż tam. Dobra, nie ma daleko, nie ma, widzowie, co tego, nie ma co narzekać. Yy, jakby to, widzowie, jedna, jedna osoba powiedziała do mnie. Teraz tak, to założymy sobie tutaj. Mm. To sobie weźmiemy. Także sobie założymy to tutaj.
O, powiem wam teraz tak, że dosyć sporo tego jest. Ja nie wiem, czy widzowie nie zamknę od razu tutaj burty, bo jak nam się widzowie to wszystko zaraz poprzewraca, poprzewraca, no się poprzewraca, wiecie, poprzewraca się i się, się przewróci. To wszystko mi kurwa wyleci z tego lubina, nie? Z tej lawety mi... O, właśnie, coś, coś takiego by było. Już by takie coś, już by takie coś się stało, widzicie, kurwa? Już by takie coś się stało, więc tak, nie ładujemy tego na kupę, na hama. Weźmiemy, załadujemy to tak, o. Z tej strony będziemy tak przypierać, wiecie o co chodzi, nie? Tu będziemy sobie ładować na górę, na górę, na górę. Naładujemy, naładujemy. A tu sobie będziemy tak układać. Oj, to sobie widzowie takim czymś, takim sposobem my sobie to przy, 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 przypiorę sobie, o. Przy, przy, przypiorę. O, cyk, cyk. Dobra, elegancko sobie jeszcze weźmiemy to jedno. Dobra. O, i będzie. Czekajcie, mogę sobie to złapać z pasami? Mogę sobie to tak złapać. O, mogę sobie to tak złapać, o, widzicie. Elegancko, mam zapakowałem. Dobra, słuchaj, zostało nam widzowie jedno drzewo. Jedno drzewo, widzowie, które jest obalone i które, widzowie, elegancko sobie leży tutaj na tym. Yy, na dachu, dobra. To sobie, widzowie, załatwimy poza odcinkiem. Teraz tak, trzydziestkę mamy, widzowie, do podniesienia. Jak my to zrobimy, to ja nie wiem. Ja będę musiał, widzowie, chyba pójść do Indora. Do Indora, widzowie, pójdę, kurwa, tego i chyba to jakoś postawimy, nie wiem, ciunikiem, kurwa, czy jak my to zrobimy? Czy rękami? To ja widzę, żeby postawić to, to, to trzydziestkę rękami, to ja będę musiał, kurwa, pół wioski zawołać, nie? Żeby to podnieść. Kurwa, jeszcze za kabinek będą mi łapać, to cała kabina może, kurwa, odlecieć, wiecie. To jest tak zrobione, że to jest na kilka śrubek poprzykręcane, wiecie, to jest delikatne, nie? To by trzeba było, kurwa, tutaj za błotnik pchać w tą stronę, może coś dałoby radę, no. Nie wiem, to by trzeba było, kurwa, z pięciu ludzi, żeby to tak podnieść. To takich dobrych pięciu ludzi, nie? Pięciu chłopa. Dobra, także jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie, widzowie, o zostawieniu łapki w górę oczywiście po dzisiejszym nowym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale. Także dajcie suba, dajcie łapkę w górę. W dzisiejszym odcinku było to na tyle. Napiszcie hashtag, hashtag, e, hashtag burza w komentarzu. Ja wam przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku było to na tyle. Dzięki za obejrzenie. Miłego dnia wam życzę, wieczoru, w sumie jak to oglądacie, nie wiem jak. E, I widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Także do zobaczenia i nara!